Dzień dobry, z tej strony Mathgela. Dzisiaj będziemy zajmować się tematem liczby mieszane. Moi drodzy, mam do Was pytanie. Jaka część trójkątów została tutaj zamalowana? Tutaj jest jeden cały trójkąt, a tutaj jest jeden z dwóch. Czyli co? Mamy tutaj zaznaczone 1, 1 druga trójkąta. Ile części okręgów mamy tutaj pokazanych? Tu mamy jeden okrąg, tu mamy drugi okrąg, a tutaj mamy połowę w trzecim. Czyli ile mamy? Mamy dwa całe okręgi i jeszcze 1 druga. Moi drodzy, ułamki, które wyglądają w takiej postaci, nazywamy liczbami mieszanymi. Liczby mieszane, czyli na przykład 3 całe i 1 piąta, składają się z części całkowitej. Całość to jest, moi drodzy, część całkowita. Natomiast to, jak już wiemy, to jest ułamek. Czyli poznaliśmy, moi drodzy, teraz liczby mieszane, które składają się z części całkowitej i z ułamka. Moi drodzy, więc to jest pierwsza część naszej lekcji, konkretnie temat. Ale w naszym temacie dzisiaj poznamy jeszcze rodzaje ułamków. Poznamy jeszcze dwa rodzaje ułamków, a mianowicie pierwszym ułamkiem, jaki poznamy, to będzie, uwaga, ułamek właściwy, ułamek właściwy. Moi drodzy, zamalujemy sobie tutaj dwa kawałeczki, czyli zamalowaliśmy 2 z 4, czyli mamy ułamek 2/4. A tutaj zamalujemy sobie jeden kawałeczek, czyli zamalowaliśmy 1/2. Moi drodzy, ułamek właściwy jest to taki, w którym zawsze licznik, czyli ta liczba u góry, zawsze licznik jest mniejszy od mianownika. Zawsze licznik jest mniejszy od mianownika. To są ułamki właściwe. Teraz sobie napiszemy kilka przykładów ułamków właściwych. Jakie mogą być przykłady? Na przykład 5 szóstych, 7 dziewiątych, 4 setne, 5 osiemnastych. To są, moi drodzy, przykłady ułamków, czyli to są ułamki właściwe. Jak możecie się domyślić, oprócz ułamków właściwych istnieją także ułamki niewłaściwe. Czym się różnią ułamki niewłaściwe? Tak naprawdę można powiedzieć, że ułamki niewłaściwe, napiszemy sobie, ułamki niewłaściwe. Niewłaściwe. Jakie to są ułamki niewłaściwe? Ułamki niewłaściwe to jest troszkę przeciwieństwo ułamków właściwych, czyli takie, w których licznik jest większy od mianownika, ale nie tylko większy, także równy. Czyli na przykład ułamek niewłaściwy to jest ułamek 5 piątych, to jest ułamek 6 szóstych, to jest ułamek 9 siódmych, ale też na przykład to jest ułamek 11 piątych. To są, moi drodzy, ułamki niewłaściwe. Przypominam, u góry jest zawsze licznik, a na dole jest mianownik. No ale moi drodzy, teraz musimy się nauczyć, jak przechodzić z ułamków niewłaściwych na liczby mieszane oraz z liczb mieszanych na ułamki niewłaściwe. Zaczniemy najpierw od przechodzenia z ułamków niewłaściwych na liczby mieszane. Żeby nauczyć się zamieniać ułamki niewłaściwe na liczby mieszane, musimy umieć dzielić z resztą. Więc zapisujemy sobie zamiana ułamków niewłaściwych ułamków niewłaściwych na liczby mieszane. Ale na początku przypomnimy sobie, moi drodzy, dzielenie z resztą. Dzielenie z resztą. Dzielenie z resztą. Moi drodzy, na czym polega dzielenie z resztą? Na przykład podzielimy sobie 12 na 5. Pytanie brzmi, ile piątek mieści się w dwunastce? Ano piątek mieści się 2, więc piszemy 2 i mamy reszty. Ile nam jeszcze do 12 brakuje? 2. Reszty 2. Kolejny przykład. Ile to jest, moi drodzy? 15 podzielić na 4. Nasze pytanie. Ile czwórek mieści się w piętnastce? Ano czwórek w piętnastce mieści się 3. Bo 3 razy 4 to 12. Mamy 12, więc do 15 brakuje nam jeszcze 3.
Pytanie, ile czwórek tym razem mieści się w szesnastce? Czwórek w szesnastce mieści się równo 4, czyli nasza reszta to jest 0. Przypominam, że ry oznacza resztę. Moi drodzy, przypomnieliśmy sobie teraz dzielenie z resztą, które nam będzie potrzebne do zamiany ułamków niewłaściwych na liczby mieszane. No to zaczynamy, moi drodzy. Zaczynamy. Mamy teraz ułamek na przykład 14 trzecich. Moi drodzy, przypominam i informuję, że kreska ułamkowa to jest to samo, co znak dzielenia, więc 14 trzecich możemy zapisać jako 14 podzielić na 3. No a już wiemy, że 14 podzielić na 3 to się równa 3 razy 4 to 12, więc mamy 4 całe, reszty 2. I teraz, moi drodzy, tak. Zapiszemy sobie pod spodem 14 trzecich, żeby nie było żadnych wątpliwości, to się równa. Ile całych mieści nam się, ile całych trójek mieści nam się w 14? Obliczyliśmy tutaj u góry, że mieści nam się 4 całości. Mianownik zawsze pozostaje taki sam, więc jeżeli tutaj była trójka, tutaj też musi być trójka. I teraz licznik to jest po prostu, moi drodzy, reszta z dzielenia. Jaka u nas jest reszta? 2. To znaczy, że tutaj wpiszemy sobie 2. Zrobimy sobie teraz jeszcze jeden przykład, żebyśmy dokładnie wiedzieli, o co chodzi. Zmażę sobie ten przykład. Zmażę ten przykład, napiszę jeszcze jeden. Na przykład 17 trzecich. Przypominam, kreska ułamkowa to jest to samo co znak dzielenia, więc mamy 17 podzielić na 3. Ile trójek mieści się w 17? Mieści się tych trójek 5, bo 5 razy 3 to 15. I zostaje nam reszty 2. No to teraz, moi drodzy, pod spodem znowu piszemy 17 trzecich, to się równa. I ile całych trójek mieści nam się w 17? No to, moi drodzy, my już wiemy, że całych trójek mieści nam się 5, więc piszemy wielkie 5. Piszemy teraz kreskę ułamkową. Przypominam, że mianownik jest zawsze taki sam. A w liczniku piszemy, moi drodzy, resztę z dzielenia i reszta z dzielenia wynosi 2.
Jak będziemy bardziej doświadczeni, to już nie będziemy pisać tego działania tutaj, nie będziemy pisać dzielenia z resztą, tylko od razu przejdziemy do tego. Więc ja teraz zrobię dwa przykłady już bez użycia dzielenia pisemnego. Będziemy to dzielić po prostu w głowie. 20 szóstych to się równa. Ile całych szóstek mieści nam się w dwudziestce? Mieści nam się 3 całe szóstki, to jest 18. Pamiętajmy, że zostawiamy zawsze ten sam mianownik, czyli 6, czyli mieści nam się 3 całe szóstki i ile nam zostaje reszty? 2. I zostaje nam 2 reszty. Jeszcze jeden przykład. Weźmiemy sobie na przykład 25 czwartych, to się równa. Ile czwórek mieści się w 25? W 25 mieści nam się 6 całych czwórek i zostaje nam jeszcze 1 reszty. Przypominam, że mianownik jest zawsze taki sam. Dobrze, moi drodzy, to była kolejna część naszej lekcji, a teraz nasza lekcja będzie polegać, że będziemy zamieniać liczby mieszane na ułamek niewłaściwy. Więc ja sobie tutaj zmażę tablicę i u góry zapiszemy to, co mamy teraz zrobić. Więc piszemy zamiana liczb mieszanych na ułamki niewłaściwe. Moi drodzy, zanim Wam wytłumaczę tą zamianę, to wyobraźmy sobie, że mamy trzy okręgi. Nasza wyobraźnia musi być duża, ponieważ wszystkie te trzy okręgi są jednakowe i wszystkie te trzy okręgi podzielone są na trzy równe części. Na trzy równe części. Tutaj jest tak i tutaj tak. I teraz zamalujemy sobie odpowiednią liczbę części. W tym pierwszym może to być nasza pizza, mamy zjedzoną całą pizzę, w drugim też zjedliśmy całą pizzę, a w trzecim zjedliśmy tylko jeden kawałek. I moi drodzy, ile kawałków zamalowaliśmy? Ano tak, tu jest 2 razy 3 kawałki, 2 razy 3 kawałki i do tego dodajemy jeszcze jeden kawałek, czyli ile zjedliśmy kawałków pizzy? Ano mianowicie zjedliśmy 7 kawałków pizzy. Teraz, moi drodzy, zamienimy sobie liczbę mieszaną. Ile tutaj mamy zaznaczone? Mamy dwie całe pizze, mamy dwie całe pizze i jedną trzecią. To się równa. I my, moi drodzy, ustaliliśmy, że mamy 7 kawałków. No to 7 kawałków zawsze była liczba kawałków, które zjedliśmy, zawsze pisaliśmy u góry. Więc teraz też zapisaliśmy u góry, a mianownik informuje nas, na ile kawałków została nasza pizza podzielona. No ale rysunki zawsze rysunków nie będziemy rysować. Więc teraz pokażę Wam, jak można to bezpośrednio na liczbie mieszanej obliczyć. Moi drodzy, napiszę ten przykład troszkę z boku, czyli mamy 2 całe i 1 trzecią. I teraz jak to zamienić? Popatrzcie się. Zawsze będziemy mnożyć mianownik razy całość. Tu będziemy mnożyć, moi drodzy, będziemy mnożyć i do tego będziemy dodawać licznik. To się równa. Ile nam wyjdzie? 3 razy 2 to jest 6. Dodać 1 to jest 7 trzecich. Popatrzcie się, moi drodzy, wyszło nam to samo. Więc teraz zapamiętujemy. Tutaj obliczyliśmy, ile kawałków pizzy zjedliśmy. Czyli licznik mówi nam, ile kawałków pizzy zjedliśmy, a tutaj, moi drodzy, mamy schemat, jak szybko przejść z liczby mieszanej na ułamek niewłaściwy. Zrobimy sobie jeszcze tak ze dwa przykłady, tylko, moi drodzy, ja tutaj u góry zaraz na środku napiszę ogólny schemat, z którego będziemy korzystać, żeby nam było łatwiej. Czyli na przykład mamy 3 całe i 1 trzecią. To się równa. Jeszcze raz zapisujemy. Zawsze mnożymy licznik, mianownik, przepraszam, mianownik razy całość. Tutaj piszemy mnożenie i do tego dodajemy to, co mamy w liczniku. Czyli 3 razy 3 to 9, dodać 1 to jest 10 i zawsze mianownik przepisujemy. Czyli w tym przypadku 3 całe pizze i jeden kawałek z 3 to jest to samo, jakbyśmy zjedli 10 kawałków, a nasza pizza została podzielona na 3 kawałki. I jeszcze jeden ostatni przykład, 5 całych 1 druga. To się równa. 2 razy 5 to 10, dodać 1 to 11 drugich. Mam nadzieję, moi drodzy, że wszystko, co na dzisiejszej lekcji Wam powiedziałam, jest dla Was jasne. Ja Wam za dzisiejszą lekcję bardzo dziękuję. Trzymajcie się zdrowo i do zobaczenia na następnej lekcji. Pa!